Tato, co zrobimy, jeśli złapiemy rosomaka?
I'll work them up as best as I can. It's a really powerful animal.
Uszanujemy go i oporządzimy najlepiej, jak potrafimy.
Culture and tradition. The word for the wolverine in our Tenaga language is doyon.
W naszej tradycji to ważne zwierzę. W języku Denake rosomak to dojon.
This is the ultimate respect when you're dealing with the doyon.
Wobec rosomaków trzeba zachować najwyższy szacunek.
My name is Steven Strasberg. A lot of my friends call me Tig.
Nazywam się Steven Strasberg, dla przyjaciół Tik.
It started out when I was a small child.
Ten skrót powstał, jak byłem dzieckiem i często pomrukiwałem.
I growl a lot, so they called me Tiger. That went to Tigger, and then that got shortened down to Tig.
Najpierw był Tiger, potem Tiger i teraz Tik.
Ever since I was a young boy, we've been taught how to survive off of this land, thrive out here.
Od małego uczono mnie, jak wyżywić się z ziemi, jak przetrwać. Teraz ja uczę tego dzieci.
And it's all I know to teach my children. My girlfriend, Louise, and I got 7 children, aging from 4 months to 13 years old.
Z moją dziewczyną Louise mamy 7 dzieci. Najmłodsze ma 4 miesiące, najstarsze 13 lat.
I'm able to sustain 7 kids because I got the woods I got the river here now.
Utrzymujemy rodzinę dzięki pobliskiemu lasowi i rzece.
We got a very strong tribe.
Nasze plemię było silne, mimo tej bezlitosnej krainy.
This is unforgiving country. And our people have been able to thrive in this country for thousands and thousands of years.
Nasz lud przez wiele tysięcy lat potrafił się tu wyżywić.
Ooh, you smell that, boy?
Czujesz to?
Oh, yeah.
<laughs> Ooh, even the traps stink.
Okropne. Nawet potrzask cuchnie.
This stuff will gag a maggot for sure, you know.
Mucha by pogardziła, aż kręci w nosie.
Curl your toes up.
My nose.
Okropne.
<laughs> I've been working on my
Oh.
Chodzę ze środkowym synem Evanem.
middle son, Evan, lately, trying to get him to be able to catch his first wolverine.
Chciałem go nauczyć łapać rosomaki.
Wintertime is typically the time when we go out, get our furs.
Zimą polujemy na nie, żeby zdobyć futro.
We're in the hair is prime on them, nice and thick.
Jest gęste, długie, ogrzewa nas przez cały rok.
Keep us warm throughout the year. Ooh, the stinger the better.
To musi cuchnąć.
I wonder how your sisters are doing.
Ciekawe, jak tam dziewczyny.
How you girls doing?
Jak się idzie?
It warmed up today to 50 below.
Dobrze, trochę się ociepliło.
You girls want to do the rabbit snares right here?
Zastawimy wnyki na zające?
Yeah.
Look, there might be some rabbit tracks over here by this tree.
Mogą się pojawić. Widać, że były tu wcześniej.
Here's a good little spot where the rabbits have been sitting.
Gdy zając się złapie, pętla zaciśnie mu się na szyi.
When the rabbits get caught, this will close around their neck, like so. My name is Louise Moses.
Nazywam się Louise Moses.
I am 33 years old, and I live in Allakaket, Alaska.
Mam 33 lata i mieszkam w Allakaket na Alasce.
I am Inupiaq Eskimo and Athabascan. I have 7 kids with Stevie.
Pochodzę z rdzennego ludu Inupiat. Mamy ze Stevenem 7 dzieci.
Quiet.
Zawsze jest wesoło.
A lot of tracks out here.
Dużo tropów.
A lot of good sign. We
To dobrze
Loose track.
might luck out here, huh?
wróży.
Huh?
We're not having much luck yet with birds and everything around here.
Na razie nam się nie poszczęściło. Nie złapał się żaden ptak.
So we're going to try for rabbits.
Zasadzimy się na zające.
Sure, it's nice and tight around the stick, because if we catch a rabbit, it'll be hopping along, and this thing's got to be right up against the rope.
Sprawdź, czy jest ścisło obwiązane. Jeśli złowimy zająca, będzie się rzucał, może zerwać.
So you want to stick it right over that trail right there.
Oprzyj nad ich szlakiem.
It's important for us to all work together.
Musimy wszyscy się przykładać.
My boys are out trying to trap, and I'm doing the same with the girls, helping provide food for the family.
Chłopcy zastawiają potrzaski, dziewczyny robią to samo. Pomagają zdobywać pożywienie.
Trying to fight Mother Nature, it's probably gonna bite you.
Walka z matką naturą pewnie się na tobie zemści.
Everything seems to be a little harder out here.
Tu wszystko jest nieco trudniejsze.
Today we're headed up the lake to Pile River.
Płyniemy na jezioro, pokonując rzekę Pile.
My dad's old trapper's cabin's up there, so we're gonna check it out.
Jest tam chatka traperska ojca. Zajrzymy do niej.
Right now is a good time of the year to hunt mink, foxes, beavers.
To dobra pora roku na łapanie rysiów kanadyjskich, lisów i bobrów.
Their fur is nice and thick, and then they got fat on them too, which is pretty good eating.
Mają gęstą sierść, a pod skórą sporo pożywnego tłuszczu.
And I'm coming up on the mouth of Pile River.
Dopływam do ujścia rzeki Pile.
It's actually like an offshoot. I was trying to get up this little slough, but it's all froze over already.
To raczej odnoga, ale rozlewisko jest już zamarznięte.
So we're gonna have to park down the beach.
Przybijemy do plaży.
We made it to Pile River, or a slough of it anyways. This kind of runs over here to the side the river.
To rozlewisko rzeki Pile. Płynie tutaj i potem łączy się z powrotem z rzeką.
But the river's starting to freeze right now, and we can't really get a boat up.
Rzeka właśnie zamarza, nie jest już pływalna, to niebezpieczne.
Pretty dangerous. We're gonna walk up the slough and see if I can find the start of this trail, start cutting it out for the cabin.
Przejdę po lodzie i spróbuję znaleźć początek szlaku. Przeprawię się do chatki.
Main goal is just to figure out what the cabin needs for repairs and everything.
Muszę sprawdzić, czy trzeba tam coś naprawić. Fajnie byłoby przyjechać tu na tydzień i coś połowić.
It'd be nice to come up here and spend a week or so at a time and just do some trapping. Bear tracks.
Tropy niedźwiedzia.
And there's like fresh bear tracks here.
Świeże niedźwiedzie tropy.
It's probably maybe a day old. I didn't bring a gun big enough for a bear, but probably headed for the hills, but could be hungry too, which isn't good.
Mają może dobę. Nie mam broni na niedźwiedzia. Pewnie idzie w stronę gór. Może być głodny, a to niedobrze.
Hope we don't run into him.
Mam nadzieję, że nie natkniemy się na to głodne zwierzę.
A hungry, cold bear. Super glad Tracker's with me because he lets me know animals around, especially bears.
Dobrze, że wziąłem ze sobą psa. Sygnalizuję, gdy wyczuję jakieś zwierzę.
So he shows up whenever I can.
Zabieram go, kiedy tylko mogę.
I kind of found the start of the trail, looks like, and it's like super overgrown.
Znalazłem początek szlaku. Nie dość, że jest zarośnięty, to jeszcze śnieg przewrócił na niego drzewa.
And then the snow fell, pushed all the trees over and made it worse. I guess that's what you get.
Można było się tego spodziewać.
You come up every 6 years.
Przychodzimy tu raz na 6 lat.
Living out here, it's pretty physical.
Życie w tym miejscu wymaga wysiłku fizycznego.
Just cutting this trail out, it's a huge amount of work.
Już samo przetarcie szlaku to ciężka praca.
Everything gets so overgrown so fast.
Wszystko tak prędko zarasta.
Well, I'm cutting it out though. Next time it's not so hard.
Dlatego robię przecinkę. Potem będzie trochę łatwiej.
That's pretty rough. I didn't realize the trail was so overgrown.
Nie sądziłem, że szlak jest tak zarośnięty.
Ready, Tracker?
Idziesz, tracker?
My dad's cabin's still probably a mile upriver.
Do chatki taty zostało mi pewnie 1,5 kilometra w górę rzeki.
I guess we'll just keep heading up.
Idziemy dalej.
We, the people in the village, own this island.
Ta wyspa należy do nas, mieszkańców wioski.
All the freedom that we have.
Jesteś tu wolny codziennie.
To me, it's everyday life. 4, 8, 12.
4, 8, 12.
So it'll be here.
To będzie tutaj.
I've been wanting to build a shed for a long time.
Od dawna planowałem postawić szopę.
Our rides get pretty old fast out here.
Nasze skutery prędko rdzewieją.
They rust real fast. The ocean spray.
Przez bryzę od oceanu.
Very important to have ATVs and snow machines out here for transportation.
Trzeba mieć skutery śnieżne i kłady. To środki transportu.
Go out hunting with them.
Polujemy z nimi.
Having a garage, it keeps everything out of the elements.
Garaż chroni je przed żywiołami.
Ready, boys?
Gotowi?
Yeah.
Let's do this.
We're working on getting the lumber for the garage, but lumber has to be flown in from out of town.
Pracujemy nad zdobyciem drewna na garaż, ale trzeba je tu sprowadzać i na jedną deskę czeka się miesiąc.
Gotta wait a month for one plane.
The material is hard to get.
To trudne do zdobycia i drogie materiały.
They're expensive. Finally rounded up enough to get what I need to build a shed.
Wreszcie mam dość drewna, żeby zbudować szopę.
Oh, yeah.
Gotowy?
Bring it home.
Do roboty.
We rely on our ATVs and snow machines a lot on the island.
Skutery śnieżne i kłady bardzo się przydają na wyspie.
It might be a survival source at times.
Dzięki nim jesteśmy w stanie przetrwać złą pogodę.
The elements are pretty bad. Let's do this.
Jedziemy.
We're going to put the floor joists going this way, every 2 feet.
Belki podłogowe ułożymy w tę stronę, co 60 centymetrów.
I've done some carpentry, but I was still learning a lot more.
Trochę pracowałem z drewnem, ale wciąż uczę się od taty.
Yeah.
Nice warm day to do this, boys.
Piękny, ciepły dzień.
Yep.
We're used to working.
Przywykliśmy do pracy w złej pogodzie.
We got to get it done.
To żadna wymówka.
Days are getting shorter, and hopefully we could get the foundation before it gets dark.
Dni są coraz krótsze. Może uda się położyć fundamenty przed zmierzchem.
Same length.
Jakby za krótka, mają tę samą długość.
Done, eh? How much you want to bet?
Zobaczmy. O ile się zakładasz?
Ah, 10 foot.
3 metry, mówiłem.
I didn't bet on anything.
Ja się nie zakładałem.
<laughs> I want to try to put the foundation in today so it can be nice and solid.
Dziś kładziemy fundamenty, żeby szopa się nie rozpadła.
Oh, tickety dang.
A niech to.
Perfect. Step by step, we're going to build this garage.
Idealnie. Krok po kroku zbudujemy garaż.
Dark on us. Needs to go up a half inch.
Ściemnia się, trzeba trochę podnieść.
Days are very short out here. Sunrise is around noon and down by 4.
Dni są tu krótkie. Słońce wschodzi w południe i zachodzi przed 16.
That's all I got to work with.
Tyle mamy czasu. Wyrównane.
Leveled off.
Przerwa.
Call it quits. Take a break.